Niezwykłym wydarzeniu uroczystym, otwarciu placu zabaw w Sząbruku, placu zabaw, który powstał tutaj dzięki zaangażowaniu firmy Nivea, która wpadła na pomysł, żeby zorganizować taki konkurs ogólnopolski. To jest raz, bo gdyby Nivea nie wpadła na ten pomysł, to nic by z tego nie było. Ale dwa, to jest to, że mieszkańcy Sząbruka wzięli sprawy w swoje ręce i swoją niezwykłą aktywnością ubiegłoroczną spowodowali, że Sząbruk znalazł się w gronie laureatów, czyli tych miejscowości, którym firma Nivea ostatecznie nowoczesne place zabaw zafundowała. I obok mnie stoi główna sprawczyni całego zamieszania, sołtys Sząbruka, pani Małgorzata Łączyńska. Proponuję gorące brawa dla pani sołtys. Pani sołtys, dwa razy trzeba tak piknik i wtedy będzie dobrze. Tak jest. O, widzisz.
Halo.
O tak. I teraz ja właśnie oddaję pani Małgosi Łączyńskiej głos.
Dzień dobry Państwu. Na samym początku chciałam serdecznie przywitać naszych zaproszonych gości. No, na pierwszym miejscu wypada przywitać firmę Nivea z panią Agnieszką Popławską na czele, przedstawiciela firmy Nivea. Witam pana Mieczysława Ziółkowskiego, wójta naszej gminy, pana Józefa Streifenberga, skarbnika, przewodniczącego Rady Gminy, pana Jana Zalewskiego. Nie wiem, czy jest, nie widzę pana Jana Kasprowicza, kierownik Zakładu Gospodarki Komunalnej. Witamy.
Myślimy o nim w każdym razie i ciepło.
No, witam mojego pomocnika, pana Pawła Jarząbka.
Ja też się witam, Małgosiu.
Witam proboszcza naszej parafii, pana, księdza, przepraszam.
<laughs>
To trema. Księdza Andrzeja Trejnowskiego.
Brawo dla naszego księdza.
Witam moje koleżanki i kolegów radnych.
Witamy radnych
Bardzo gorąco. Witam sołtysów całej naszej gminy i nie tylko, bo mamy tutaj sołtysa z sąsiedniej wsi, z sąsiedniej gminy Burda, pana Jerzego Bykało, Chlewek.
z sąsiedniej gminy, tak. Brawa dla sołtysów.
Witam przedstawicieli stowarzyszeń, które działają na terenie naszej gminy.
Brawo dla stowarzyszeń.
Witam również mojego kolegę, pana Grzegorza Smolińskiego, wiceprzewodniczącego Rady Miasta Olsztyna.
Panie Grzegorzu, witamy pana serdecznie, jeśli pan tu gdzieś jest.
No i oczywiście nie ominę delegacji z naszych zaprzyjaźnionych Chlewek. Tak jak już mówiłam, z panem sołtysem na czele, z panią nas, pracowników Zakładu Gospodarki Komunalnej, no i oczywiście naszych kochanych, moich kochanych mieszkańców Sząbruka.
Specjalne brawa dla mieszkańców Sząbruka.
Tak.
Wszystkich gości, którzy dzień dzisiejszy to niezmiernie ważny dzień dla całej społeczności Sząbruka, gdyż oddajemy do użytku wspaniały plac zabaw. Takich placów zabaw jest 100 w całej Polsce, w tym jeden u nas. Czyż to nie powód do dumy?
Owszem, jest to powód do dumy, brawo!
Ze 100 w całej Polsce oraz jedyna w naszej gminie, jako jedna z dwóch w powiecie i jedna z pięciu w województwie, została tak szczodrze obdarowana. Wiemy, że dzieci i rodzice w pełni doceniają wartość i piękno tego placu i będą dbać o ten obiekt jak o największe dobro. Kochane dzieci, to tylko od was zależy, jak długo będziecie z niego korzystać. Życzę wszystkim dzieciom dużo radości i bezpiecznej zabawy. A wam, kochani rodzice, miłego spędzania czasu ze swoimi pociechami na naszym placu zabaw.
Bardzo się cieszę, że mogę dzisiaj uczestniczyć w tym wielkim wydarzeniu. Jestem przedstawicielem firmy Nivea Polska i powiem Wam tylko tyle. Sząbruk, mała miejscowość, wygrała w czwartym etapie głosowania z naprawdę wielkimi miastami i wielkimi aglomeracjami. Plac zabaw w Waszej miejscowości jest świetnym przykładem na lokalne współdziałanie. Zjednoczył młodych, starszych oraz spotkał się z szerokim odezwem nie tylko mieszkańców Waszej gminy. 10 najaktywniejszych lokalnych Waszych bohaterów biła rekordy w skuteczności, zdobywając ponad 6,5 tysiąca punktów na rzecz Waszego placu zabaw. Nivea Polska pragnie serdecznie pogratulować wytrwałości i zaangażowania oraz mobilizacji, jakiej wymagał konkurs, czyli akcja 100 placów zabaw na 100 lat Nivea, a to utwierdziło nas w przekonaniu, że pomoc i społeczne zaangażowanie naprawdę mają sens. Mamy nadzieję, że plac zabaw Nivea sprawi dzieciom wiele radości oraz stanie się bezpiecznym i przyjaznym miejscem rodzinnych spotkań. Przy tej okazji chciałam również zaprosić Państwa do aktywnego głosowania w ramach naszego nowego projektu podjętego w trosce o wszechstronny rozwój dzieci, Szkółki Piłkarskie Nivea. Odwiedzajcie internet, szukajcie nas w sklepach i głosujcie. Być może odkryjemy jakieś fajne talenty akurat w waszej gminie. Dziękuję bardzo.
Na otwarciu kolejnego placu zabaw w gminie, ale plac ten powstał w sposób nadzwyczajny. Dzięki zaangażowaniu wielu mieszkańców Sząbruka, mieszkańców gminy i nie tylko, bo wiem, że dużo głosów było z sąsiedniej gminy wysłanych na plac zabaw w Sząbruku.
I właśnie na ręce pani Małgorzaty Łączyńskiej, sołtysa i radnej z miejscowości Sząbruk, chciałem podziękować wszystkim Państwu, którzy się zaangażowaliście, którzy wysłaliście te maile, czy tam SMS-y, czy tak, żeby osiągnąć tą wymaganą liczbę głosów i doprowadzić do tego, że dzisiaj mamy piękny plac, na którym będą nasze wnuki, dzieci mogły spędzać czas, bawiąc się na tych pięknych zabawach. Przekazać kwiaty, podziękowanie i również prezent. A podziękowanie jest dla sołtysa wsi Sząbruk, pani Małgorzaty Łączyńskiej, która wykazała się dużym zaangażowaniem w akcję 100 placów zabaw na 100 lat Nivea. Bezinteresowna postawa, poświęcenie swojego wolnego czasu zasługuje na ogromny szacunek i uznanie mieszkańców całej gminy. Pani Małgosiu, dziękuję za to zaangażowanie. Myślę, że to nie koniec, bo chyba szkółka piłkarska też w Sząbruku powstanie.
Witam Państwa wszystkich serdecznie. Chcielibyśmy bardzo podziękować naszej pani Gosi, naszej sołtysowej, wszyscy mieszkańcy całego Sząbruka za to, że właśnie ona nas wszystkich w to wciągnęła. I tym sposobem mamy piękny plac zabaw dla naszych wszystkich dzieci. Pani Gosiu, dziękujemy za to.
Firmy Nivea, bo rodzice chcą tutaj też wyrazić swoją wdzięczność, i panią Madzię Ratowską, która z urzędu pilotowała nam to wszystko. Pani Madziu.
Następuje teraz ceremonia wręczenia kwiatów. Jak na Igrzyskach Olimpijskich. Hostessy wręczają kwiaty, widzowie biją brawo, ogólny aplauz, fantastyczna atmosfera, wszyscy wygrywają, nie ma falstartów, dyskwalifikacji. Dziękujemy pięknie. Czy ktoś jeszcze chciałby?
Tak. Proszę Państwa, ci ludzie nam pomogli. Gdyby nam nie pomogli, nie byłoby tego dzisiaj. Naprawdę, mówię prawdę.
I teraz, gdy klewki zwrócą się z jakąkolwiek prośbą do gminy Gietrzwałd i osobliwie do sołectwa Sząbruk, to wszyscy wszystko rzucamy i lecimy do klewek.
Tak, oni są sąsiadami. Że Dominika nawet zarobiła nieźle na tym, bo 2 złote musiałam płacić za każdego, za każdy zdobyty numer telefonu.
Brawa dla Edyty i Dominiki. Brawa dla Edyty i Dominiki.
Proszę, kochane, chodźcie.
Bardzo proszę o wyróżnione osoby tutaj przed namiot, tak?
Zapraszam, bardzo proszę, bardzo proszę.
Dużą cierpliwością i zaangażowaniem wykazała się Justyna Korczak.
Brawo dla pani Justyny i prosimy na środek.
Justynko, prosimy na środek, pokazać się wszystkim. To dzięki takiemu zaangażowaniu jak wy mamy plac zabaw. Maksy i Michał Filip, też tu zapraszamy. Te osoby, które ja czytam, to bardzo proszę tu pokazać się.
Proszę nie dyskutować z panią sołtys, tylko natychmiast pojawiać się tutaj.
Proszę nie dyskutować, właśnie, nie targować się.
No, tak jest. Wykonywać polecenia.
Zosia Kaźmierczak. Zosia.
Pani Zosiu, zapraszamy także na środek.
Krysia Dubiej. Proszę Państwa, Krysia nie ma małych dzieci, ba, nie ma nawet wnuków, a głosowała godziny dziennie.
Brawo. Brawo, brawo.
Kasia Pietruszka. No Kasia miała tu swój interes, ma dwoje małych dzieci.
No tak, ale też zaliczamy.
Kasiu, prosimy. Moja koleżanka z Rady, Gienia Ratowska, ona co prawda sąsiadka, ale nie zazdrościła nam, pomagała.
Brawo dla pani Ratowskiej.
Geniu, prosimy. Madzia Ratowska.
Łańguty, drugi raz Łańguty.
Madziu, prosimy.
Pani Magdo.
Pani Agnieszka Zabłocka jest?
Nie ma pani Agnieszki, duchem jest z nami.
Duchem. Pozdrawiamy, Agnieszko.
I bardzo jej dziękujemy.
Stasiu Pugis.
Panie Stanisławie.
Też bardzo mi pomagał. To między innymi przez niego dotarłam do Klewek.
Brawa dla pana Stanisława.
Sylwia Kleczkowska. Kasia Moritz. Kasia.
Pani...
Nie ma Sylwii i Kasi, ale jest ich mama. Mama, prosimy. Prosimy, mama.
Mamo Sylwii i Kasi, prosimy.
Nie dyskutować. Ela Sadowska. Też, Marzenko, pomagałaś w imieniu Sylwii.
Uważaj na sznureczki, uważaj, uważaj. Okej.
Na kim skończyłam? Ela Sadowska. Dorota Przeczewska. Beata Mankiewicz.
Pani Beato, zapraszamy.
Beata. Bożena Kulkowska też nie ma małych dzieci, ale ma wnuka. Nasza była kochana pani sołtys Ela Rogozińska. Tempo jej to szło, ale biedna siedziała.
Brawo, zapraszamy na środek. Zapraszamy, jak wszyscy, to wszyscy.
Ela. Justyna Sztynio.
Pani Justyno.
Angelika Bodnar. Tydzień temu zmieniła nazwisko, ale nie znam. Jabłońska.
Pani Angelika Jabłońska.
Zapraszamy. Ania Zajączkowska.
Pani Ania Zajączkowska.
Pan Andrzej Cybulski.
Pan Andrzej Cybulski.
Zauważyliście Państwo, że to drugi pan... Trzeci. Przepraszam, Michał. Trzeci wśród was.
Mhm.
I Madzia Lobert.
Madzia Robert.
Też wiem, wykazała się ogromnym zaangażowaniem.
Jest Madzia.
Proszę Państwa, panie wójcie, chwila dla fotoreporterów. Mam pomysły.
Mam nadzieję, że damy radę.
Proszę Państwa, teraz wójt Mieczysław Ziółkowski dokonuje przesympatycznej ceremonii.
Jest medal złoty mam!
Tak, złoci
Pierwszy złoty! Pierwszy złoty!
medaliści stoją w szeregu. Medale się trochę... Raz, raz, raz. Raz, raz. Jest. Medale się troszkę zapętliły, ale już się odpętliły. Jest godne uznania, że dzisiaj mali mieszkańcy Sząbruka są bardzo zdyscyplinowani i dobrze wiedzą, że mogą wejść do środka dopiero na znak. Także nikt żadnej dziury w płocie nie zrobił, ani nie przez siatkę nie przeskakiwał. Chciałem poinformować, że pogodę załatwił Gminny Ośrodek Kultury w Gietrzwałdzie. Tam nie było łatwo, tam były jeszcze pewne problemy, ale nie no, we współpracy z księdzem proboszczem, powiedzmy sobie to szczerze, nie? To było tak. Następnie pośrednictwa tego nie było. Jak mówi sama piosenka, marzenia się spełniają. Raz jeszcze brawo dla wszystkich nagrodzonych medalami, kwiatami, nagrodami.
Dziękujemy, gratulujemy.
Ta akcja była klasyczną akcją, w której pojedyncze osoby nie miałyby żadnych szans. I to jest naprawdę cudne, że w gminie pełnej cudów znalazło się tyle osób, które bezinteresownie starały się, żeby pomóc Sząbrukowi, bo Sząbruk sam rady by nie dał. Oczywiście zasługi mieszkańców Sząbruka są zdecydowanie największe, ale jest to przemiłe, że mieszkańcy innych wsi także pomagali.
Rzeczy, bo trzeba korzystać z tego placu w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bóg dał nam siły, abyśmy Mu z radością służyli, pomagali braciom i posłusznie Bożemu prawu czynili nasze ciało zdatnym do wszelkiego pożytecznego działania. Bóg niewątpliwie błogosławi także czas wolny, jaki przeznaczamy na duchową rozrywkę i ćwiczenia ciała. Kiedy bowiem zabiegamy o tężyznę ciała, łatwiej osiągamy duchową równowagę, a przez to nasze współżycie z ludźmi staje się bardziej braterskie, pogodne i serdeczne.
Plac zabaw. Tak, a teraz 5, 4, 3, 2, 1, 0. Już! No! Tak jest. Pan wójt osobiście zaprasza dzieci. To jest dobry wójt. Osobiście okazali się czołem
Idziemy z Olą! Szybko, chodź!
Powiat olsztyński.
Babcia tu siądzie na ławce, a tu sobie... Ale jaki fajny! No widzisz, jaki fajny piach? Możesz? Możesz?